Jestem śpiewakiem, jestem magistrem sztuki wokalnej i specjalistą emisji głosu. Na co dzień przede wszystkim śpiewam. Głos ludzki to moja pasja. Uważam, że głos ludzki jest jak odcisk palca, jest nie tylko sposobem wyrażenia ekspresji, ale również ekspresją samą w sobie. Gdzie tylko mogę, śpiewam. Śpiewam muzykę klasyczną głównie, ale zdarza mi się również śpiewać muzykę powiedzmy bardziej popularną. Czasami w zależności od okoliczności. Dawniej śpiewałem mnóstwo muzyki ludowej. To jest moja pasja. Jeśli chodzi o sakralną muzykę, bo taką też śpiewam, no to oczywiście najczęściej w kościołach ją prezentuję w różnych składach. Na co dzień współpracuję z wielkim mistrzem fortepianu, to jest Janusz Frączek, wieloletni współtwórca sukcesu Ewy Demarczyk, a także mój drugi przyjaciel, skrzypek Krzysztof Kawa. Jak jest przyjemność, jest okazja, jest potrzeba, współpracuję z innymi muzykami. Na przykład w listopadzie będę śpiewał z dużym chórem i z orkiestrą koncerty na Śląsku, a już jutro wyjeżdżam na koncerty do Austrii.
A stypendium?
A stypendium to będą koncerty, w których mam zamiar zaprezentować wielkich mistrzów jakby we własnym ujęciu. Tyle zdradzę w tej chwili. Zapraszam na te koncerty już dziś. No i mam nadzieję, że pandemia nie przeszkodzi nam pokazać tej sztuki publiczności.